Przed chwilą obejrzałem komentarz Piotrka Śliwińskiego, w którym w bardzo obrazowy sposób wyraża swój sprzeciw przeciw złemu traktowaniu ludzi w internecie. Piotrze, szatoba. A ja ze swojej strony powiem tyle. Sam się z tym stykam praktycznie każdego dnia, może teraz trochę mniej. Jestem na różne sposoby atakowany, ale jestem na to odporny. Chciałbym tylko zwrócić uwagę na jedno. Tym wszystkim, którzy korzystają z tych złych komentarzy. Jeśli masz problem ze swoimi emocjami, jeżeli masz problem ze swoim światem, to wyjdź na spacer, po spacer, zrób coś ze swoim życiem, poszukaj jakiejś pasji, a nie realizuj się w tej ciemnej agresji, w temu czemuś, co wcale niczemu dobremu nie służy. Bo pamiętaj, karma zawsze wraca. Zawsze wraca zło, a zawsze wraca dobro. Tylko to od nas zależy. A ja ze swojej strony pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają to, co w tej chwili umieszczam, związane z No War, z miejscami pamięci, z miejscami, które są dla nas ważne.